W górze tyle gwiazd, w górze tyle gwiazd, gwiazd dają znać, że dzieci muszą spać.
Kuba.
A śpi
Panie Janie, i co robi?
Dziewczyny. Ale Zuziu, poczekaj, Jula skończy śpiewać gwia- w górze tyle gwiazd i ty będziesz śpiewać.
Gwiazdom dają znać, że dzieci muszą spać. A śpi po nocą.
Panie Janie!
Zuziu, musisz cierpliwie zaczekać, aż Julcia skończy.
Panie Janie!
Zuziu, no. No, śpiewaj.
Członek!
Ale Zuzia, nie przeszkadzaj. Kuba, nie rób jej tak. Zuziu, poczekaj, aż Julcia zaśpiewa.
Po prostu się rusza.
No, zaśpiewaj, Juleczka.
Tak.
Panie Janie! Panie Janie! Panie Janie!
Idziemy?
Panie Janie!
Kiedy? No do czternastej
Moje nie zdążyłam.
Ej, no o dziesiątej mieliśmy pójść. O jedenastej. No.